Zaczniemy sobie tutaj od uzbrojenia wszystkich kół zębatych w łożyska, żeby później nam to szło sprawnie, to składanie, żeby to nie było wszystko takie chaotyczne jak przy tym rozbieraniu. Teraz już wszystko wiemy co i jak, także będziemy pomału się z tym bawić. Na pierwszy rzut idzie wałek sprzęgłowy i e, igiełki czterdzieści siedem sztuk. Jest ich tutaj e, pięćdziesiąt, więc trzy igiełki powinny nam zostać. Dobra, posmaruję sobie to tutaj smarem, żeby się to ładnie kleiło. A jeszcze wam miałem powiedzieć, jak rozbierałem, to ewidentnie brakowało jednej. No nie, tutaj nawet ja bym chciał dołożyć, musiało być pięćdziesiąt jeden, nawet, nawet nie próbuję tego liczyć. No jest, kurczę, idealnie są złożone, także... E, dobra, to to jest to. Co nam tu teraz trzeba? Teraz idzie podkładka. Mamy tutaj smaru troszkę, żeby to, nim ten olej dojdzie, to żeby to nie szło na sucho tu nic. Dobra, to mam nabite. Przestygnie troszkę, a ja sobie zajdę po e, zabezpieczenia, bo tutaj nie mam tych zabezpieczeń, także zaraz działamy dalej. I teraz tak, tu dajemy nowe zabezpieczenie. Dobra, siadło fajnie. I teraz co? Grzejemy łożysko tutaj w środku. Dobra, siedzi. Siedzi fajnie, jeszcze zabezpieczenie. No i dobra, to się nam zabezpieczyło. Także mamy jedno skompletowane.
No i dobra, lecimy sobie dalej. Nabijemy tutaj te łożyska. Te łożyska tu były najbardziej wybite. To to już tak goniło, że nie wiem teraz, czy ono tu wejdzie. Te łożyska bym sobie dał tutaj na kleju, bo one tutaj też troszkę goniły. No to łożysko w ten sposób założone, ono już się tutaj nie obróci na pewno. I mamy następny wałeczek. To jest nowy, wymieniony. Odtłuścimy. Ktoś powie, że trzeba posmarować przed nałożeniem łożyska, ale ja odtłuszczam, bo to łożysko później, ta bieżnia tutaj siedzi nie na tłustym, tylko na suchym i jest ta gwarancja, że ono się gdzieś tam nie będzie obracało. O, pięknie nam wpadło. To jest fajne, że to widzicie, bez bicia, bez niczego. A niekiedy jak, jak trzeba ciężko gdzieś bić, to się człowiek namęczy. Jest większe prawdopodobieństwo uszkodzenia tego łożyska. A tak jak się go podgrzeje, tak jak mówię, no widzicie, nie, nie grzeje tego jakoś strasznie, no bo te łożyska, czy tam korpusy, czy cokolwiek, no to ja to biorę w rękę, nie? Ale tak, to jest zmarznięte, to jest podgrzane tam do jakiejś temperatury, nie wiem, trzydziestu do czterdziestu stopni. I potem nam luz właśnie taki wyskakuje.
Dobra. No i mamy kolejny wałek gotowy. Co jeszcze tu możemy sobie przygotować? To tak, tu, tu nam przychodzi łożysko sześćdziesiąt trzy zero siedem. No, ładnie nam doszło. I mamy kolejny element gotowy. Zostało nam praktycznie tylko to, ale to jeszcze muszę tutaj rozbić. I co, ja sobie to tutaj zdemontuję wszystko, przygotuję do wymiany łożysk, no i, i wracamy. Tak, i zaczynamy montaż już ostatniego elementu. Ok. Łożysko włożone. Ok. Łożysko siedzi. Tak, i tutaj mamy łożyska igiełkowe. No. To tutaj postaram się tak mocniej zagrzać, bo one są strasznie delikatne, te łożyska.
Fajnie to siadło. Ten wałek tutaj też, o, widzicie, się tak wydaje porządny. A, nie wiem, czy będzie widać. Zęby tutaj usiądzięte, także on też jest do wymiany. A tu takie zrolkowane całe. O co tu chodziło? Nie wiadomo. Ale do nabijania łożysk elegancki. Dobra, no to co? Czekam, ostygnie i, i lecimy dalej. No bo może zaczniemy jeszcze coś tutaj składać. Dobra, i teraz nabijamy sobie drugie łożysko. Tak, zmęczyłem to. Powiem wam, to zabezpieczenia zakładać to jest porażka jakaś. Wam pokażę, jak to zrobiłem. Bo to, kurczę, komuś się może taki dziwny patent przydać. Patrzcie, tu są e, zęby, nie? Co drugi ząb nabiłem gwoździa, no bo e, te zęby tam wchodzą troszkę pod to łożysko. Ponabijałem gwoździe i od góry dopiero po gwoździach <laughs> zbijałem w dół. I tak mi się to udało założyć. Nie było po prostu szans na to, żeby to kurde założyć. Także dobra. Ech, mamy to wszystko. Teraz co? Odsuwam to wszystko na bok. Te zużyte elementy. To wszystko na bok. Dobra, moi drodzy, zaczynamy składanie. Zaczynamy od tego wałka. E, tu go od tyłu wkładamy. O, teraz pokrywa, pokrywa ważne o-ring, nowy Zimmering, blaszka. <clears throat> Złapię. O, jeszcze nie. Teraz co? Teraz e, ta pokrywa i tutaj też pierścień. To jest bardzo ważne, żeby ten o-ring tutaj włożyć. On tu jest w tym, w tym wałku, tam jest taki rowek. Ja sobie, kurde, wcześniej zapomniałem i teraz mi się przypomniało. To jest ważne, żeby o tym pamiętać, bo tutaj wał sprzęgłowy jest uszczelniony na tym. Tak. Mamy pierwszy element zabudowany.
I przesuwka. Jest. Teraz leci wał. Na wał zakładamy pierścień. Gdzieś go tu mam. O, wychodzi. Dobra. Obłożone. To łożysko też sobie tutaj dam na kleju. Dobra, i teraz tak, to łożysko mam nabite. I teraz... Oj, spadł mi ten pierścień. Oj, daleko ta skrzynia mam, kurde, jakoś. Nie mam tu dojścia.
Tak. I o. Dobra. Śruba złapać. I teraz co? Łożysko z tyłu. Teraz sobie nabijemy tutaj łożysko z tyłu na ten wałek. O kurde. To, to nie to łożysko. Ja pierdzielę, to nie jest to łożysko. No to kurde, po robocie. O, jasny gwint. No co? Muszę dzwonić, co to kurde wysłali. No to co w takim razie? Co mi zostaje? Zostaje mi do założenia e, to koło z tego napędu pompy hydraulicznej. I co? I czekamy. O matko boska. Dobra. Nie ma co się rozczulać. Zakładamy to, co jest. A jeszcze widzicie, a miałem pokazać. Muszę jeszcze zamówić taką tulejkę na ten wałek z tego. O, jaki luz. Że to muszę wymienić. Dobra. Dajemy ten wałek. Ok. Mamy nabite. I teraz co? Teraz tulejka. Tu przychodzi tulejka z o-ringiem z drugiej strony od obudowy. Może sobie obrócimy to. Tak, wkręcę sobie tutaj te zabezpieczenie jeszcze. Jest wkręcone. No i teraz zostaje ta tulejka do nabicia i Eee, co? Dobra, obracam to i e, zakładamy widełki. Zamówiłem nową pokrywę. Tutaj na tym wodziku luz taki, kurde, tak po prostu to goniło. Niby oryginalna miała być. Więc wziąłem, odesłałem i wyremontowałem tą moją. Zamówiłem e, sam ten wodzik. O, nie ma żadnego luzu. Tutaj ośkę dotoczyłem nową. Także tutaj też nigdzie nie ma żadnego luzu. Fajnie to chodzi. O, także to mamy. Dobra, zakładam przesuwkę.
Tak, przekładnia złożona. Następny etap, będziemy ją wrzucali. Zobaczymy, jak to tam pójdzie. Czy się nam uda wrzucić przekładnię i zjechać ciągnik do kupy. Miejmy nadzieję, że może się to tak uda. Także zapraszam na następny odcinek. Do następnego. Hej!